No to jak przystało na królów życia, swojego życia, będziemy się dzielić życiem, naszym życiem.
No.
Możemy wam powiedzieć o tym na przykład, że jak przystało na królów życia własnego, to urządziliśmy sobie po swojemu, po naszemu.
Tak jak chcemy, jak czujemy.
Nie według, jak potrzebujemy. Nie tak jak wydawałoby się, czym rządzi się świat. I w naszym życiu nie istnieje coś, co jest takie ostatnio bardzo preferowane, czyli bycie podległym, posłusznym, że można tutaj panoszyć się, bo jedyne co, gdzie możesz być tym królem, to we własnej sprawie i we własnym życiu. Co taką masz minę, tak myślisz? A coś chcesz powiedzieć?
Nie, nie.
No może coś dodasz.
Słucham i tak.
Próbujesz coś z tego wyciągnąć.
Tak.
I nic więcej nie potrzeba. Jeżeli już, jeżeli cokolwiek, jeżeli gdziekolwiek, to idziemy ze światem za pan brat, na równi,
Tak.
we wspólnej sprawie. Ale żeby była ta wspólna sprawa, to co niektórym przydałoby się pokory trochę, jakieś poczucie wstydu, czego jeszcze?
<clears throat> Refleksja by się przydała.
O, właśnie, refleksja. No ale póki co oglądamy teatr, który wciąż niezmiennie chce królestwa. Nie wiem, czy niebieskiego, czy Bożego, czy nie wiem jakiego królestwa. Natomiast królestwo to my mamy w swoich czterech ścianach.
Tak.